Tak jest.
Aż do skutku.
Aż do skutku, a w środę lub czwartek będzie tutaj jechała duża armia ludzi na, do Warszawy pod e, gabinet pani premier, więc te maszyny, które tutaj są, e, ci, którzy tutaj będą, będą jechali do Warszawy.
Do skutku.
Czyli nieprawdziwe są doniesienia, że dzisiaj protest jest zawieszony.
Manipulacja.
Nie, absolutnie nic nie jest zawieszone, także nie przekłamujcie Państwo, bo niczego nie zawieszamy, to jest tylko przekształcenie.
Nieprawdziwe.
To jest po prostu przegrupowujemy się, dlatego że musimy utrzymać blokadę na Zdanach i musimy utrzymać tutaj.
Przegrupujemy się.
A żeby to zrobić, to trzeba zrobić pewien podział. No przecież ci rolnicy nie będą jeździli dwieście czy trzysta kilometrów w jedno i z powrotem, prawda?
Tam są, niektórzy mają obowiązki, zwierzęta zostawili w domu, rodzinę, żeby, żeby to wszystko obsłużyć, tak? Niektórzy po prostu w zwyczajny sposób muszą jechać.
Rozumiem, jak te doniesienia, jakoby tu miało dojść do starcia z policją, mają się z prawdą.
Nie, no starcia żadnego póki co nie było.
Mamy inform- Mamy informację, że policja nie ma prawa użyć siły, tak?
Chyba...
Bo jakim prawem?
Tak.
Żyjemy w wolnym kraju, wolnymi ludźmi.
Nie, nie, nie. To znaczy, wie pan, co będzie później, my tego nie wiemy. Natomiast na dzień dzisiejszy komendant nie informował o niczym, że po prostu no, spisywali to spisywali.
Demonstracje siły też widać.
To jest taki ich obowiązek, prawda?
Tu jest niebywale spokojnie, tu jest bardzo pokojowo.
Na razie to jest spokojnie, jest wszystko w porządku.
Wszyscy są trzeźwi, wszyscy są
Tak, tak. <laughs>
A je, jeżeli chodzi o te postu, o, o państwa postulaty, ja, e, po ostatnich rozmowach, jaka jest nadzieja na to, że dialog będzie podjęty ponownie?
jedynie przemęczeni.
To znaczy, wie pan, no to wszystko zależy od determinacji e, rolników, natomiast no trudno już powiedzieć, co zrobi minister Sawicki.
Wszystko...
E, instrumenty są tak proste, no bo przecież podpisać dzisiaj porozumienie e, to jest nic prostszego. Przecież ci rolnicy nie mówią, żeby dzisiaj wyjął pieniądze im dał. Czy to będzie za tydzień, czy to będzie za dwa, czy za trzy, ale niech zapisze nam w dokumencie, że rolnicy te pieniądze dostaną. I rolnicy pojadą, bo mają co robić w domach swoich. Tylko po prostu nawet jeśli dzisiaj minister żadnego dokumentu nie chce podpisać, tylko dla niego najłatwiej jest powiedzieć trzy razy nie, a później jeszcze bezczelnie mówi, że za jakieś porozumienie podpisał, no przepraszam bardzo, my nie możemy tolerować tego, że P S L podpisuje porozumienie z P S L-em. Niech sobie podpisują, co nas to obchodzi.
Życzę im powodzenia.
Życzymy powodzenia, tak jest.
Niektóre media nieprzychylne temu protestowi zwracają uwagę na ciągniki przede wszystkim, że są to tra- traktory bardzo e, drogie i że rolnicy nie mają na co się skarżyć.
No ludzie tylko ciągniki widzą.
A mówili, ile rolnicy mają za te ciągniki w bankach?
To jest narzędzie pracy, tak samo.
Nie powiedzieli właśnie, no to niech zajrzą do banków, a dopiero wtedy będziemy rozmawiać. Tam na niektórych ciągnikach pisze wyraźnie, własność banku, a nie rolników.
Gdyby w Polsce były za, był zakład, który produkuje traktory, pewnie by tu stały polskie traktory, ale ta, te pieniądze, które rolnicy płacą za te traktory, idą na zachód. Przepraszam bardzo.
Mnie to się nie podoba.
To jest narzędzie pracy, tak samo jak pan jest godnie ubrany, czy ja. To jest podstawowe narzędzie pracy.
Tak.
Dzisiaj na całym świecie, czy w Niemczech, czy w Rosji, rolnicy pracują takimi traktorami.
Dzisiaj w hali w Ursusie drzewa rosną.
To nie jest, to jest standard po prostu.
Bardzo dziękuję.
Mądrze powiedział, ja nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że panowie, męczymy się już prawie dwa tygodnie, przynajmniej z danych. I teraz tak, przychodzi grupa, ja powiedziałem na samym początku, uważajcie na prowokację. Przychodzi grupa, mówi, że jest ustalone, że część jedzie, część zostaje. Więc ja mówię tak, jeżeli rolnicy, ja nikogo na sznurku nie będę ciągnął, bo później w mediach co mówią?
Stoimy.
Izdebski na sznurku chłopów wyciągnął. Nie! To rolnicy wychodzą, ja jestem tylko przedstawicielem, żeby reprezentować i godnie reprezentować. Więc jeżeli to mi się podoba, zostajemy, jest święte, ja muszę wiedzieć, że nie, że ja ogłoszę w mediach, a później jest inaczej. Także zostajemy.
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 Zostajemy, bardzo dobrze.